Cześć, siema, tutaj ja, Kisiel, i dzisiaj nagrywam dla was odcinek Drift Max. Będziemy sobie teraz przez, nie wiem, parę minut jeździć. Tylko dla frajdy. No, zaczynajmy. Igor tu też jest. I jedziemy. To jest moja czarna fura. Świetna, co nie? O, i drift mamy.
O.
Piękny. <laughs> Mogę wam pokazać, jakim jestem okropnym, chujowym kierowcą. I wiecie co? BBC, nie skopirajtujecie mojego wideo, ponieważ to przeklnięcie wyedytuję, a więc no, ssajcie swoją mamę. BBC pieprzone. Widzicie, jaki jestem bajn kierowca? Pure decent. To nie, Igor, że jestem najbardziej decent?
No. Najbardziej decent.
<laughs> Pure, pure decent.
Pure decent, boys. Pure decent.
Pure decent.
Pure decent, you know.
My o 20 mamy trening, prawda, Igor?
No.
My jesteśmy tam najlepsi. Najlepsi na bramce przynajmniej. Wiesz, co pamiętam, co ja zrobiłem ostatnio?
Co?
No, że wybiegłem z bramki na treningu i strzeliłem naszą pierwszą bramkę. Później po prostu ja i ty po prostu waliliśmy do tej bramki.
Pamiętasz ten, jak jeszcze trenowaliśmy na boisku? Na torze, to wtedy, co nie, ty tak wybiegłeś i po prostu co chwilę ty tak wybiegałeś i strzelaliśmy bramki i wtedy było coś, jakieś 25-1.
No. Tak. Tak, pamiętam to. Teraz mam zarobione monety, mam 12 213 hajsu. A więc zagramy jeszcze raz w to. Nie dziękuję. W sumie zrobię sobie na niebiesko, bo mam ten format niebieski. Niebieski jest. O, ładny jest ten niebieski.
Mhm.
Tutaj Igor za mną siedzi tak. O, wow. My na treningu. Dawid nam w ogóle nie pomaga, co nie? W naszej drużynie tam siedzi.
No. Bo przecież on jest nowy, tylko będzie tam siedział jadł se tego może square.
No właśnie. I on przed treningiem, co nie? Je paczkę chipsów i batonika.
Codziennie, normalnie.
Codziennie.
I jako picie zamiast wody przynosi sobie lukozadę.
Lukozadę. On chce zgubić kalorie, co nie? Oczywiście big ups dla kogokolwiek, kto chce zgubić kalorie, szanuję. Ja też ostatnio byłem na 5-dniowej diecie, prawda?
No. Jak ostatni odcinek nagrywaliśmy, my w dwójkę, to wtedy on jeszcze jadł, on był na diecie wegańskiej. Normalnie
Tydzień, co nie?
cały tydzień wegańskie jedzenie.
I później w niedzielę jadłem sobie burgera. I powiem, że smakowało jak nigdy. Ty, ja jestem okropnie tak ogólnie słabym kierowcą, ale tak naprawdę w tym odcinku idzie mi zajebiście.
Tak ogólnie to my planujemy na następny odcinek zrobić 24 godziny albo wegetariański challenge, wegański lub Boże, tracenie kalorii.
Tracenie kalorii przez 24 godziny, yo.
Bo my nie chcemy zbierać, dlatego nie robimy tego challenge.
Jo, mogę sobie nową furę kupić.
No fajna, wiesz. Albo nie, zbieraj na...
Uuu, ale zbieraj na tą.
Czekaj, zbieraj może.
100 tysięcy nie warto.
O, to jest...
Uuu, 150 tysięcy.
Ale czekaj, cofnij się. Na następne. Nie. To jest ładna.
Nie jest ładna. Jest taka okej.
Do driftu jest to.
Na pewno powiedzcie mi w komentarzu, jeśli będzie można, czy powinniśmy kupić, czy oszczędzać. Ja myślę, że powinienem oszczędzić, bo to jeszcze jeden drift i będę mógł to kupić.
Mhm.
A więc na razie jedziemy jeszcze raz i spróbujemy kupić tą różowo-czarną, prawda?
Myślę, że tak gdzieś prawdopodobnie w sobotę zobaczę, jeśli będę miał czas, to zrobimy wegetariański challenge. A jeśli nam się uda 10 lajków, powiedzmy,
Jeśli uda się, jeśli dobijemy na tym wideo 3 lajki, to zrobimy ten challenge.
a jak na tamtym wideo dobijemy,
4.
nie, random 5 po prostu powiedzmy,
5, dobra.
to zrobimy wegański challenge. I jeśli na tamtym, na wegańskim filmie dobijemy 20 lajków, myślę, to wtedy będziemy musieli się tylko żywić jedzeniem poniżej 300 kalorii, myślę.
O! Uuu, to będzie trudne. Czy nie? Trudne.
No.
Bo same ziemniaki mają gdzieś 500 kalorii.
Czyli na przykład jakieś truskawki, ale one są drogie tutaj w Irlandii.
No one, kurwa, kasują naprawdę duży hajs, co nie?
Czekaj, paczka w Tesco normalnie
7 euro.
taka duża.
To 7 euro, no.
Taka mała to normalnie co? 4,50 czy 4 euro. Coś tak. Czyli to będzie to 7, 7.
I chyba mam, jeszcze raz teraz pojadę i będę mógł kupić tą różowo-czarną furę.
No, ale dobra, plany są.
Plany są. Chciałbym, żebyśmy dobili do 10 subskrypcji. To by było zajebiste.
To wtedy będzie jakiś taki mocny, mocny challenge.
Oczywiście on już ma 82 subskrypcje, ale on już co rok robisz YouTube?
Nie, 4 lata już.
4 lata i 82 subskrypcje. Niektórzy mają 4 lata i 4 miliony subskrypcji, ale w sumie jesteś streamerem Fortnite'a znowu, więc...
Już nie.
Nie tylko?
Nie, już nie, ale ja...
Dużo nie streamowałeś.
No, jak coś, to będę tworzył nowe konto XAKPL to konto.
Po prostu dam wam tu linka w bio, jeśli Igor już stworzy. Jak coś, to zostawię imię Igora w bio itsatk.pl i jak powiem już wam w następnym odcinku, jeśli Igor będzie mógł, to na pewno idźcie, obczajcie mu kanał, dajcie mu, wbijcie mu subskrypcję. Bo
Jak coś, to mój kanał jest tylko angielski. Czasami się zdarza, że Polacy wbijają, więc trochę po polsku porozmawiam z nimi, żeby coś zrozumieli, ale bardzo rzadko. Więc jeśli chcecie wbić,
teraz dobrze pojechaliśmy, prawda? 10 tysięcy zarobiłem.
spoko.
Ad. Nienawidzę adów. I teraz mamy dość hajsu na tą oto furę.
I dobra. Którą kupimy.
Na tą, tak, którą kupimy. Chciałbym, żebyśmy zrobili like z bajka 3, 2, 1 i kupujemy. Chciałbym... I teraz możemy już...
Może pomalujesz na jakiś inny kolor?
Tak, pomaluję.
Zrób jakiś ciemny zielony, o.
Zobaczmy, jak czarny wygląda. Czarny wygląda dobrze.
A zobacz, ciemniejszy, taki ciemny zielony.
Taki biały może? Może biały?
Okej.
Biały wygląda zajebiście.
Dobra, to teraz ciemny zielony. O ja.
No, nieźle. Ten wygląda super.
Okej, jazda z tym, myślę.
Tak?
No.
Dobra. To 3, 2, 1, dajcie subskrypcję. 3, 2, 1 i kupujemy to.
5000.
Pięknie. I co?
Jedziemy?
Mhm.
Na test drive'a? Uuu, o wiele szybsze. O wiele szybsze, oho.
To znaczy, że będzie więcej hajsu.
O, dobrze się nim driftuje. O!
Razy 3 combo.
Ja jestem po prostu chujowym kierowcą, więc. Ło. Razy 3 kombo ponownie. 19 koła na tym. Za chwilę kupię sobie to za te 200 200 tysięcy.
Mogliśmy teraz nawet tych pieniędzy nie wydawali.
Dla widzów warto. Zawsze. <laughs>
Dobra, myślę, że potem pójdziemy na track numer 2.
No. Na ten
Śnieżny?
śnieżny, no.
I tam pojeździmy.
Tak. Ręczny. 6 koła za to. Wow. No, dobrze. 100 km na godzinę. Dobrze.
Co? 6000?
5? Wow, to jest nawet fajna gra. Jeśli chcecie, żebym zagrał w tą grę, to dajcie lajka. Ja będę wiedział. Golf Orbit. Dobra, pamiętamy.
Mhm.
5 koła, co? Zrobiłem gdzieś 16. No, ale za to wystarcza nam na nowy. Na każdy kolor nam wystarcza oprócz tych. To jest nawet brzydki trochę. Może ten?
Zrób ten taki bardzo ciemny niebieski.
Ten?
O.
No nie wiem.
Taki. Ten bardzo się pojawia. Co nie? Może?
No patrz, jak się odbija.
Myślę, że na razie zostanie.
Myślę, że biały myślę, bo biały wygląda zajebiście.
No.
A może felgi zmienimy, no?
Albo, no, jakieś felgi.
A w sumie one kosztują 10 tysięcy.
No to zrób jakieś może napisy czy coś.
Nie, no to czekaj.
Naklejki.
To jeszcze raz pojedziemy.
I tym razem na nowym.
Już na nim raz jeździłem. O kurde, tu się będziemy dużo driftować.
To jest śnieg, więc będziesz...
Moja siostra mieszka w Bukowinie Tatrzańskiej i oni tam mają widok na Tatry. A więc to mi dużo przypomina.
No.
Jak ich wizytowałem. Ło, kurde. No, nieźle mi idzie. O mój Boże.
Ale zjechał.
Ło.
Ale zjeżdża.
5 koła wtedy zrobiłem. O mój Boże. Naprawdę trzeba być... No, nie mogłem. Nie mogłem nic zrobić w tej sytuacji. Jutro jest Czarny Piątek. Kupcie sobie, bym powiedział, mojego merchandise'a, gdybym miał.
Prawdopodobnie byśmy robili co? 70%.
Ta.
Żeby być miłymi ludźmi.
70% off. Musimy, kurde, zdesignować merch. Widziałeś? Właśnie 58 koła zarobiłem.
Ale zjechało.
Wow.
To jest trudne.
To jest trudne. Ja pierdzielę. Pa, jak on się obraca w ogóle. Tak oni jeżdżą w tym, w Fast and Furious.
Co nie?
Jak oni to robią w prawdziwym życiu?
Nie no, już byłem kiedyś.
Ja bym się cykał, co nie?
Co nie, bo oni tam mają...
Co? 7 koła?
Czyżby to auto było gorsze?
O, ja w sumie chcę to zagrać.
Już grałem kiedyś, nawet fajne. Crowd City. Chyba.
Nie Crowd City. Co to jest?
Nie?
Gang Clash. Dobra. Po tym odcinku zainstaluję sobie tę grę.
Drift Max Pro. Jak coś, to może będzie nowa gra.
Może. Mamy 17. Chodź, musisz mi pomóc. T, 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 na to już nas nie stać.
Myślę, że jakieś... O te.
Albo czekaj. Takie są brzydkie. Do góry jedno mi się tutaj podobało, takie o.
O no, czarny pasuje dobrze.
Kupujemy. Właśnie zakupiliśmy właśnie takie felgi. Popatrzmy sobie na spraye. 20 tysięcy? Nie no, trochę głupie.
To na następne auto może.
No to może na następne auto. I właśnie tutaj w tym momencie kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i